Hej, to znowu ja, dom z gliny słomy i te inne pierdoły. Jest dzisiaj 6 maja, powracam w chwale, mam nadzieję. Jadę na budowę i zobaczymy, co dzisiaj się uda zrobić. Prawdopodobnie ojciec mnie po prostu zgnębi, żebym posprzątał z nim szopę, która posłuży jako magazyn do narzędzi i takich innych rzeczy, bo mówi, że trzeba się przygotować, to nie może być tak amatorsko, jak ja robię. Jak ja robię. Ja robię dobrze, nie? Dobra, do zobaczenia na działce. <laughs> No i gołębie to są mistrzowie, to są mistrzowie po prostu celowania. Specjalnie mi walnął tak, pomyślał, a tu mu nie zbiera wycieraczka, to pierdzielnę tutaj i będzie jeździł z tym 2 lata. No i tak się skończy, muszę zmienić samochód, to gówno zniknie dopiero. Mistrz, mistrz po prostu. Mistrzowie, snajperzy. Państwo, dotarliśmy na działeczkę. Zaraz zobaczycie grajdą, który muszę posprzątać. Na razie. O, pięknie. Basen zarósł trochę. Trochę to zaniedbałem, ale dobrze. Zrobi się wszystko, będzie ładnie, będzie pięknie. Tutaj trzeba, o właśnie, tutaj szopka, którą trzeba ogarnąć. Jest tam troszkę bałagan, ale mały. <laughs> Mały bałagan. Ramki, narzędzia, wszystko, ten cały syf trzeba ogarnąć. I wtedy zajmę się pracą właściwą. Do zobaczenia.
Ej, syfilis uporządkowany. Prawie. Jest to wszystko. Stare wagi, jakieś dmuchawy. Butla do gazu, no pełno tego dziadostwa. Teraz zapraszam do komnaty. <laughs> Proszę bardzo, ile przestrzeni można mieszkać. I to będzie dom z gliny i słomy. Proszę, koniec, koniec kanału. Do widzenia. Tak, nie. Tutaj są jeszcze są ramki od warszawskiego poszerzonego Ula Bęk jest. No i tutaj będzie ten regał. Tu jeszcze mam snopki, zimują. W ogóle ojciec chce mnie powiesić za... Bo ta szopa jest zawalona. I tamta szopa też jest zawalona <laughs> całymi wszystko snopkami po uszy. Bo przecież pod dachem najlepiej przecież. To są jeszcze z tamtego sezonu. Nawet nie wiem, czy one się jeszcze nadają, bo gdzieś tam oglądałem na kohabitacie, ktoś mówił, że już ta słoma sezonowana już nie jest taka sprężysta i te źdźbła pękają przy dociskaniu i nie trzymają w środku powietrza. Te powietrze powinno być zamknięte w środku. Więc zepsułem. No ale co? Trudno. Reszta poszła. To, co przeżyło, jeszcze tutaj jest pod tą folią. Też jest pewnie w słabym stanie, połowa z tego jest do wywalenia, bo te, które dotykają ziemi, oczywiście nie pomyślałem, że palety na paletach to położyć. Po co? Po co? Na co? Nie potrzeba. Więc wszystko jest na spontanie, tak jak widzicie. Całe życie na spontanie. <laughs> Dobra, to robimy tutaj porządek. I jeszcze dzisiaj skoczę do pszczół. Tata tutaj sobie poradzi z montowaniem tego regału. Ja skoczę do pszczół, jeszcze zrobię właśnie Będę nagrywał filmek z pszczołami. Nie wiem, czy was to interesuje, czy w ogóle, bo tematyka kanału jest inna, więc nie wiem, czy w ogóle to jest do tego, czy zrobić inny kanał. Może się wypowiedzcie w komentarzach. Marek, nie odzywaj się. Jak Marek napisze jakiś zjadliwy komentarz, to jedziemy z nim, nie? <laughs> Jedziemy z nim i to ostro. Dobra. No, trzymajcie się. Dobra, to teraz trochę o pszczółkach, w sensie o pszczółkach. Będę obrabiał nadstawkowe ramki do uli warszawskich poszerzanych, bo są stare, pewnie jakieś chorobowe, muszę je oskrobać z starego wosku, opalić palnikiem, zadrutować, a potem będę wtapiał węzę i pojadę sobie na pszczółki. Podłożę, może coś miodu wpadnie, pęk z dwóch uli, szaleństwo.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met.
No to opalamy. Ramka jest zrobiona. Teraz tylko zatopić węzę. Zatopienie węzy zaraz wam pokażę. Ale jest ładnie napięta, można grać jak El Mariachi. E Mustafa na gitara, e Mustafa cantare so. Eto quanto e compagnia, eto quanto e canton. Pięknie? Pięknie. Okej, szybkie info. Tutaj mamy prostownik. Pęk. On robi, ten prostownik robi. Okej, jest napięcie.
Tu jest kabel, w sensie drut. <laughs> I pod ten drut sobie podepniemy pod jedną końcówkę plus, pod drugą minus, on się nagrzeje i wtedy wtopimy na niego węzę. Węza to jest taki wosk pszczeli, który przeszedł przez specjalne prasę i już ma wzory komórek pszczelich i pszczołom łatwiej to odbudować, tak? Jest bardzo, no jest odpowiedni wymiar na robotnicę akurat, nie? I pszczoły od razu odbudowują taką ramkę, więc robię tak. Bęk, kładę sobie. No oczywiście cebula, bo mam mało węzy, a dużo ramek, więc musiałem te ramki zrobić takie kalekie małe. Ale chyba widać dobrze. No i nagrzewamy. Okej, jeszcze się nie wtopił. O, patrzcie. O, nawet przelaz na wylot. No ale chodziło o to, żeby ta węza trzymała się tego drutu i one sobie odbudowują po brzegi tą rameczkę. Taką mam nadzieję. Dobra, jedziemy z koksem. Jedziemy na pasiekę. Na pasiekę z dwoma ulami. Szybko im podłożę ramki nastawkowe. Ustawię statyw, zobaczycie co jak. Tak na szybko chcę wam pokazać, żeby was nie zanudzać. Nie wiem, czy to wam się podoba w ogóle, czy nie. Ja to lubię. No i trochę się, niektórzy mówią, że się trochę rozdrabniam, bo zacząłem budowę domu, teraz już pszczoły, już 8 rzeczy naraz. No, nie wiem, nie zamierzam żadnej z tych rzeczy porzucać i chcę je dokończyć. Bo jak to Leszek Miller mówi, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. <laughs> Dobra, <laughs> do zobaczenia na tym, na pasiece. Ja jestem, mam te dwa uliki tutaj. I patrzcie, ile tam jest na wylotkach. Trochę dużo. Tak jakby coś się działo. Jakby chciały się wyroić. A to jest niebezpieczny okres pod tym względem, bo lubią się wyroić. W sensie dzielą się na pół i jedna część rodziny z młodą matką leci sobie w chorobę, czy ze starą. Już nie pamiętam. Jedna część z matką. Także ze starą matką chyba. Leci sobie w chorobę i zostaje biedna rodzina, która no, musi odbudować swoje zasoby pszczołowe. No, dobra. Kłe, kłe.
Dobra, już jestem w stroju bojowym. Muszę tylko założyć rękawiczkę, bo te przez tą rękawiczkę nie da się włączyć play, więc musiałem zdjąć. Mam takie piękne rękawiczki do mycia naczyń. Bank, podobno nie gryzą przez nie. Podobno. No dobra. To są nadstawki, to co robiłem. Patrz, te już są, patrzcie, te są odbudowane, widzicie? Już dobudowały nową tą komóreczki. A były płaskie. Teraz sprawdzam sobie, co jest grane w gnieździe. No. I proszę. Ile pszczoły. Ile pszczoły, proszę Państwa. Ile pszczoły. Chyba się wkurzyły. Wkurzyły się, bo wyjąłem tutaj tą dziką zabudowę z boku. Bęk. A pszczoł jest tyle. Patrzcie. Matki nie widać, bo matka jest zaznaczona czerwoną kropeczką na plecach. Jest trochę większa, ale nie widzę jej. Więc zaraz wkładam to z powrotem. Jak mi się uda. Jak mi pszczoły powolą. Ale tak trochę na dzikusy to pobudowały. Dobrze. To jest tak. Dobra. Ruszam ramki, bo one zawsze przekitują te ramki. I ciężko je wyjąć. Okej. Proszę bardzo. O, matka jest tutaj. Ta z czerwoną kropką. Widzicie? Bęk. Mamusia. Dobra, wracam z pszczołów. Opatrzcie, kogo mam tutaj. Pasażera na gapę. I co ja mam z nim zrobić teraz? Zjeść? No dobra. Wracam na działkę, ogarnę szopkę do końca i zobaczymy, co dalej.